Jeśli znasz kody pocztowe swoich subskrybentów, możesz ustalić miasto ich zamieszkania, korzystając z funkcjonalności SAREscript dostępnej w sekcji SAREscript Uruchom. Wybierz źródło danych, czyli subskrybentów, którym chcesz przypisać cechę miasto i kliknij przycisk Akceptuj. Z listy skryptów wybierz Ustal miasto, a następnie cechę, w której znajdują się kody pocztowe oraz cechę, w której zapisać miasto. Kliknij OK, a następnie potwierdź wykonanie skryptu przyciskiem OK. Skrypt został wykonany. Cecha miasto została zdefiniowana dla wszystkich subskrybentów z wybranej grupy.